No ty chuju. O kurwa! <laughs> Co jest? Ja idę kurwa w strażaków grać!
Ja Dobra, to mi wyjebało CS-a.
Jakie to było piękne.
Nie no.
Nie!
Case Drop EU. Halloween to u nas Halloween. Wygrywaj najlepsze skiny i bój się mega promocji nawet do 70% taniej. Ulepsz wygrane skiny i pomnóż ich wartość. Bierz udział w codziennych giveawayach. Pobieraj dzienny bonus i wypłacaj skiny natychmiastowo. Case Drop EU. Nie możesz tego przegapić. Halloween przedłużone. Masz więcej czasu, żeby skorzystać z lepszego dropu w halloweenowych skrzynkach.
Co mam na PSG wziąć?
Wiesz co, to poczekaj,
Wybieraj.
Bierzesz PSG i z automatu.
zastanówcie się, ja sobie coś zmienię, co?
Nie, on se poszedł zmienić. No zaraz chuja wentylator wsadzę.
<laughs> Uważaj, bo może ci ten.
Psycha mi się da, ciężko źle mi się gra.
Bo nie możesz podawać w stronę przeciwnika.
No,
On nie trafi, przecież to jest wazelin. O kur...
Gdzie jest paka tu?
Jestem zainteresowany, jak najbardziej.
Idziemy pod B czy coś?
No nie, ale za daleko.
Witam, czy był pan zainteresowany wysłaniem swojego wczorka niemieckiego na konkurs?
Jest
2, 2, 3, jestem... Tak, za wielkę. Jak najbardziej, jeśli są jakieś nagrody, to my chętnie. Ridzinio za 19, pozdrawiam, dzięki panowie. Dzięki Dasbro za 10 zł, pozdrawiam, dzięki Smolik za... A Smolik dziękowałem, to już, jebać go.
W jakichś zamierzchłych czasach może. Sprzed antycheata.
Ja nie wiem, co we mnie wstąpiło.
No nie wiem, jak to jest, że my tak w pizdę dostajemy, przecież to jest niemożliwe, no.
A może Smolix to jest bambiczek 11-letni, ja tak powiedziałem.
Powinniśmy ich tak jebać, że to jest koniec.
Nie powinienem, Przepraszam.
Nie rozumiem. Nie wiem.
Żartowałem, wymsknąłem się. To był żart, to była satyra. Wulgarna, ale satyra.
Pokaż mi tą Polskę, ty. O kurwa,
Ty graj Francją, ty się go nie słuchaj. Ty graj Francją, ty się go nie słuchaj.
Ale weź tam uspokój się.
Ty graj Francją, ty się go nie słuchaj.
<laughs>
Płyta mu się zacięła.
Prawy analog lekko w dół. Albo zależy, w jaką stronę biegniesz. Jak... O, widziałeś? Taką,
Co ja zrobiłem? Gdzie ten bramkarz, ty?
Kurwa!
O ja pierdolę, to się nadaje na YouTube.
Ja dostałem obity trochę.
Jeszcze <laughs> pikuję.
Kurwa, jaki wariat.
No zooma dostałem jeszcze, nie?
Free Fire.
Powoli takie mam wewnętrzne, mam takie drgawki narządów, nie? Tak się te lepią. Zaraz to wyjdzie na zewnątrz, coś złamie.
Zagrajmy.
So this is just to remind everybody that when Cyberpunk launches, it will work on both current.
Muciliśmy tam. No i później z cover tam, jak miał tam szał tych donacji u siebie, no to jak kończył, to puścił rajda, wysłał wariatów też, no i tam poleciało.
No.
Poszło, wyszło, no i tam mówię, dobra, to robimy promocję na 8,5K gole. Chuja, znaczy w twarz, w sumie na jedno wychodzi.
No.
Jest mecz, proszę zachowanie kultury.
No, ja kulturalny jestem, zobacz. Kulturalnie bramkę strzelam, no.
Nie trafiasz w bramkę, ty.
No.
O kurwa. Ja się podaję do dymisji jako trener.
Nie, ja gram takie rzeczy, które nie wychodzą w ogóle. No, nie przeszło, nic nie przechodzi.
O kurwa. No podaję ci piłkę już.
Kurwa, przeciął, no! Trafiłeś łącznik Bordo.
Tak.
No bo...
Leży łącznik.
Git.
Okno WP.
Leży okna WP.
Ja mam low. Under jeden będzie.
Leży under.
Super.
Jeden doma. Zeskoczył na side. Makałacha, trochę obity.
CT poszedł. Ogniowy leży.
To obity leży, las to nie wiadomo.
Zaraz dam link na czacie i pomożemy. Co to jest?
Gdzie jest reszta? Gdzie jest reszta? Gdzie jest reszta? Gdzie jest reszta?
Jak ja dawno nie miałem...
Jak widać, panowie się nie dogadali.
Emocjonalnie 20 milionów euro.
Ale super.
Okej, dobra.
A teraz w tym temacie, ale trochę, tylko trochę poważniej. Chodzą słuchy, że zespół Golec Orkiestra zmienia nazwę na Szmalec Orkiestra, Kasia Cerekwicka na Kasa Cerekwicka, Kamil Bednarek na Daj mi Bednarek, a Krystyna Janda na Krystyna Panda.
No nie, no.
O, pięknie.
Dziękuję, panie Pawle. Celowałem w nogi.
Ryzyk fizyk.
Tak. Nie ma co.
Zawodnik z piłką przeskakuje nad robiącym ślizg rywalem.
Wow.
W końcu siadło, panie Pawle.
Ale
Ale Kej to ma wykończenia. To.
O kurde, to okienko wpadło, nawet nie zdawałem sobie sprawy.
On umie uderzyć.
Przyjąłem, uderzyłem już nie za długo, nie za krótko.
Gdzie lecisz tu? Trochę spowolnić jak sobie było trzeba, no.
Ała! Nie będę tak grał z hamem! Co?
O, spalony.
Roberto Firmino dobrze dostrzegł partnera. Do końca jeszcze 15 minut, o ile sędzia
To jest kurwa niemożliwe, że ja się z nim kurwa w poprzednim meczach bawiłem, a tu mi wali na pizdę i nic nie mogę zrobić, kurwa!
Za wcześnie ruszył do podania. Spalony.
Podjebany nie działa jeszcze.
Ty... Gładziutko jak broda Mateusza. Mówię wam.
W pizdu tam. Kurwa nie działa, no. No zadziałał.
Ma tam teraz sporo miejsca.
Panie, spokojnie.
Obrońcy tytułu przegrywają
Niestety muszę wypierdalać. Dobranoc.
Nie trafili z formą?
Spokojnie, to tylko mecz otwarcia, wiele spotkań przed nami, a taki zimny prysznic może zapewnić motywacyjnego kopa, którego ewidentnie im dzisiaj na boisku brakowało. Lepiej wcześniej niż później, panowie.
Pozdrawiam fanów.